W dniu dzisiejszym spotkaliśmy się w Niepruszewie na wydarzeniu wydania sześciu ciągników siodłowych oraz pięciu naczep dla klienta Isoswiss. Klient wybrał nasze finansowanie ze względu na konieczność dywersyfikacji sposobu finansowania swojej floty. Wybrał opcję najmu z pełnym kontraktem, wybrał opcję najmu z ubezpieczeniem, z pełnym zarządzaniem flotą. Wynajem to jedna stała rata w miesiącu, co w obecnych czasach jest bardzo istotnym argumentem. To przede wszystkim stałość kosztów przez cały okres trwania umowy.
Spółka Isoswiss będzie zajmować się tylko i wyłącznie transportowaniem ładunków zestawami typu Mega. Z racji naszego już obecnego doświadczenia odnośnie współpracy z firmą Truck Care, możemy w pełni odpowiedzialności powiedzieć, że jest to bardzo solidny partner, który spełnia bardzo szybko, rzetelnie i kompleksowo nasze wymagania. Docelowo do końca roku planujemy zwiększyć tabor o czterdzieści pojazdów ciężarowych typu Mega.
Wir haben in der Firma Truck Care einen sehr starken Partner gefunden hier. Unsere Hauptproblematik im Speditionsgewerbe ist die Zeit. Ja? Und wir wollen einfach nicht so viele Ansprechpartner haben. Und da haben wir eben Truck Care einen sehr starken Partner an unserer Seite äh, gefunden, dem wir das komplette Paket in eine Hand geben können. Ja? Und so haben wir nur einen Ansprechpartner für viele, viele Unterwegsprobleme, ja, wo unsere Leute, sag ich mal, in der Firma also relativ flott auch weiterkommen, ohne dass wir großartige Wartezeiten haben und Probleme, die uns unterwegs ereilen.